Lubin. A na boisku jeszcze trwa spotkanie Piasta Gliwice ze Śląskiem Wrocław, w którym to wrocławianie cały czas prowadzą, a następnym meczem, jaki rozegrany będzie na tym boisku, to starcie K K S-u Kalisz z Lechem Poznań.
E, kochani, e, e, słuchajcie, mamy spotkanie z Koroną Kielce. Kochani, jak sobie dobrze przypominam, to w roczniku e, właśnie w U dziewięć rozegraliśmy w Poznaniu e, na naszą niekorzyść mecz z, z Koroniarzami. Także pozdrawiamy serdecznie wszystkich kibiców, kochani, e, z Kielc i okolic, którzy drużynie Kielc kibicują. Natomiast no, będziemy starali się, kochani, wziąć rewanż za e, tamto spotkanie w Poznaniu. Pamiętam, to było spotkanie bardzo ważne o wyjście z grupy. E, I chłopcy wyszli mocno spięci, Gutek obił słupki, poprzeczki. E, Artur, to jednak z Koroną było w Poznaniu. Myśmy już raz się pośliznęli na nich z Koronką, tak. Taki nieszczęśliwy mecz, mówię troszkę, bo e, obite było wszystko. Słupki, poprzeczki, tylko że tam graliśmy, kochani, o bandy i na troszkę niższych bramkach. Bramki były takie niskie i Gutkowi wszystko leciało kilka centymetrów nad poprzeczką. Natomiast w tym momencie my już jesteśmy na boisku, nie mamy jeszcze Korony. Korona, przypominam, grała przed nami mecz z Lechem Poznań, natomiast poprzednie spotkanie, zdaje się, że wygrali. Już, kochani, się pojawia Koronka, także witamy serdecznie. I mówię, korzystając z okazji, pozdrawiamy wszystkich naszych sympatyków, kochani, F C Szabełki z okolic Kielc. Natomiast wszystkich sympatyków dziecięcej piłki nożnej, kochani, którzy pasjonują się właśnie sportem w wykonaniu, no nie najmłodszych, bo to jest, kochani, grupa Żak U dziewięć. Natomiast są młodsi, są skrzaty, są,
Widzę, że ktoś mi przyniósł futerał. Miałem iść po niego, tylko nie chciałem meczu tracić.
są skrzaty, słuchajcie, są bambini. Natomiast tutaj dzisiaj jesteśmy w U dziewięć gospodarzem Kalis, K K S Kalisz, Włókniarz Kalisz.
Lech, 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 Lechia?
Nie, nie.
Wygrał Lech, ale z Lechią wygrali.
Wygrał Lech z Lechią, ale jedynka czy dwójka? Lech? Jedynka Lecha. Jedynka z...
Musimy pokonać Lech.
A Lechia ma dwie drużyny? Nie, też ma jedną.
Nie, jedynka, dwójka grała tu z Koroną, a jedynka grała tam z Lechem.
Czy, e, e, ale no, no, to Lech ma dwie drużyny, ale Le, Lechia nie ma dwóch, Lechia ma jedną. W każdym razie, kochani, już pomalutku na boisku e, wychodzą chłopcy. E, pan arbiter, kochani, nawołuje, także rozpoczynamy. E, przypominam, słuchajcie, K K S Włókniarz tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć obchodzi dzisiaj swoje dziewięćdziesięciolecie i z tej okazji, kochani, w Kaliszu mamy wielkie piłkarskie święto piłki nożnej na bardzo wysokim sportowym poziomie, kochani. Przyjechali tutaj, przyjechały tutaj drużyny, przyjechali tutaj chłopcy, naprawdę, kochani, z bardzo dużymi, z dużym, wysokim poziomem sportowym. Także taki niepokój we mnie spory, kochani, dlatego że poprzedni mecze chłopcy wygrali bardzo gładko osiem zero, natomiast takie mecze często są, kochani, pułapką przed dobrym, przed dobrym, kochani, Przed dobrym e, przeciwnikiem. Wtedy można wpaść w pułapkę, kochani, zagrać troszkę na rozluźnieniu i katastrofa murowana. Także oby koncentracji chłopcom starczyło e, na całe spotkanie.
Albo jak będzie Lech Shandy, ten nowy bezalkoholowy.
Mamy, kochani, piłę, mamy piłę. Bardzo ładnie zablokowane e, Dominik.
Kończę spotkanie Piasta Gliwice ze Śląskiem Wrocław. Tam wrocławianie zwyciężyli cztery do zera. Na boisku B oglądamy już pojedynek Korona Kielce z Zagłębiem Lubin. Na boisko zapraszamy K K S Kalisz i pierwszą drużynę poznańskiego Lecha.
Mamy rzut rożny.
Zobacz, piramidę zrobiłam.
Gutek e, będzie e, dorzucał. Może będzie próba wkręcania. Nie, na krótko. Patrzcie, i ognia.
Ognia!
Aj, za długo. Szkoda, że bez szału.
To coś przynajmniej wieje, nie? A, a, a tam była taka patelnia. Tak! Nie było cienia. Stadion Slowana.
Nie, nie, to nie. Tu zapraszam, tu. Tu jest oko proroka. To nie było. To nie poszło, no pan na, na trenera zagwizdał, także szkoda troszkę, kochani, bo fajna kontra się kroiła, natomiast to naprawdę e, nie wyszło.
Chociaż było raz kilku tylko do zmiany.
No, taka, kochani, niebezpieczna piłka po nodze wybita mogła zaskoczyć. Słuchajcie, dobrze, że z tego, z tej małej omyłki sędziowskiej, kochani, nikt nie jest nieomylny, także nie krytykujemy, broń Boże, pana sędziego. Mógł nie widzieć i szkoda, że troszkę na sugestię pana trenera zareagował, bo piłeczka nie opuściła, kochani, boiska. Natomiast całe szczęście, że z tej akcji nie wpadła bramka, bo żal byłby tym większy. Natomiast w tym momencie rozpoczynamy budowanie swojej akcji od początku. Także wynik meczu zero zero. E, gramy. Przypominam, dwa razy dziesięć minut, ale pięknie. Oj, już tutaj e, brakło mi troszkę. Super. Słuchajcie, znowu trenera ręka w górze, znowu piłka będzie w tamtą stronę. <laughs> Nie? Aha. Aha, nie, nie, ale ja wiem, ale... Ale bardzo jest żywy pan trener. I w sędziorstwie wszędzie jest taki.
Masz, masz. Tu sobie wysyp i policz, ile masz. Tam ja mam teraz cztery. Ale wszystkie sobie wysyp. Potem
Próba, odpal. Oj, klepa, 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 klepa. Ze strzałem spróbujmy.
Żywiołowo, kochani, nasi rodzice reagują, także brawa za wspaniały doping. Kochani rodzice robią e, robotę, wspierają pociechy jak e, mogą, także czekamy na otwarcie wyniku. Meczyk jest stykowy, kochani, no tu już nie możemy się spodziewać takiego widowiska w jedną stronę. Są to obie naprawdę świetne firmy, dobre ekipy. Oj!
Chciałem tak.
Krzyknij mu!
<laughs> Jaki kurde. Daj mi te wszystkie tiktaki, bo ja wiem, co z nimi zrobić. Patrz.
Słuchajcie, oni bardzo lubią klepać, ja bardzo lubię, kiedy Fabik z Gutkiem klepie. Naprawdę e, to patrzcie. Szkoda, ale Gutek jeszcze się podzielił. Szkoda, że się podzielił, już by trzeba było sieknąć, nie? Trzeba było sieknąć, podzielił się. Szkoda, szkoda. No nic, taką decyzję podjął, trzeba ją uszanować, kochani. Natomiast ja bym już w długi róg pchał tą piłę. Natomiast yy, Gucioś yy, po, podzielił się piłą. Słuchajcie, yy, taki siłowo grają jedni i drudzy, kochani, troszkę mocniej. Cichutko, cichutko, ej, spokojnie, cisza, cisza. Jest wszystko okej, chłopcy grają mocno ciałem, jedni i drudzy tam. Nikt nikomu krzywdy nie robi. Fajny mecz. Bardzo fajnie grają wasi chłopcy, super. My, pamiętasz, byliśmy razem w Poznaniu, nie?
Co mam nie pamiętać?
Słuchajcie, po, po, czekajcie, mamy akcję, mamy akcję. Słuchaj, no nie powiem, że chciałbym się odegrać za tamto, słuchajcie, no ale piłka jest okrągła, kochani, i e, mamy na to dwadzieścia minut. Oczywiście, że tak, słuchaj, no my przyjaciele z jednej grupy, także wiesz, i tu, i wtedy. E, remis z Lechią i do przodu z gospodarzem. Le, Lechia jest tylko jedna. Lechia, nie Lech. Lechia, Lechia. Słuchajcie, tam jest chyba out z tamtej strony.
Do kolan, do kolan.
Także, kochani, już y, mieliśmy okazję razem.
Ale krzyknijcie może plecy! Laga!
Gdzie jeszcze jest tam?
Ale szkoda, kochani. Leży!
Sędzia leży zawodnik!
No leży chłopczyk, leży. Chłopcy grają bardzo agresywny mecz, kochani. Muszę powiedzieć, że poziom plus pięć. <laughs> Troszkę za ostro. Troszkę za ostro, bo to trzeci mecz, jeszcze trzeba dużo energii zostawić, kochani, i, i...
Ale to są, kochani, żywe emocje. Muszę wam powiedzieć, że w tej grupie wiekowej każdy gra na maksa tyle, ile może. Tu nikt nic nie kalkuluje. Słuchajcie, od dziecięcej piłki nożnej, ja powtarzam, e, mogą się, kochani, uczyć charakteru e, nasi starsi, e, słuchajcie, grajkowie, gdzie czasami e, no, zdarza się, że e, może, uwaga, mamy wznowienie. Tak, chciałem zobaczyć, jak to się, jak to się odbędzie. Dobra, mamy.
Spada ja.
Uwaga, uwaga.
K K S Kalisz przegrywa już trzy do zera z pierwszą drużyną Lecha Poznań.
Powiem wam, że ładny, stykowy mecz. Szkoda by było, ale ładnie Oskar wyjął.
Natomiast na boisku po prawej stronie Zagłębie cały czas dopuszcza do remisu z Koroną Kielce.
Naprawdę byłoby bardzo szkoda, dlatego że w przebiegu meczu nie zasłużyliśmy, kochani, żeby przegrywać. Także meczyk jest na razie na wyrównaniu. Mm, <laughs> emocji dużo ma Macia. No niestety, ale ta dziecięca piłka więcej emocji wzbudza jak dorosła, nie? Tak. Tym bardziej, że ci nasi zawodnicy nieczęsto to członkowie naszych rodzin, kochani, e, bądź bliscy znajomi. I, i tu muszę powiedzieć, kochani, że można się naprawdę w tej, w tej piłce zakochać. Natomiast od nas, rodziców, warto się uczyć, kochani, kibicowania. Szkoda, kochani. Szkoda, że piłka nie poszła do boku. Nie było, nie było nic. Nie było, cichutko.
Brawo! Brawo!
Brawo, koniec! Kryjemy!
Super!
Brawo! Brawo! Wyjazd! Idźcie, idźcie za piłką!
Daj!
Biorę to.
Nie da Janek!
Kornel, dawaj na drugą!
Pięknie.
Tak jest!
Klepa, sklep, sklep. Próba.
Brawo!
Długo, ale akcja ładna. Jest kochani. Cichutko. Słuchajcie, słuchajcie, spokojniej, spokojniej. E, poziom, poziom emocji jest wysoki.
Spokojnie, nie ma co, to dzieci.
Tak, dokładnie.
Spokojnie. Okej, spokojnie.
Uspokoić trochę, dobra?
Brawo dla wszystkich, nie ma się co kłócić.
Słuchajcie, myślę, że cała sytuacja naprawdę jakby nie ma sensu. No, sytuacja się zadziała, nikt nikomu krzywdy specjalnie nie chciał zrobić. Natomiast czasami faktycznie rodzice, kochani, troszkę za żywiołowo reagują. Tak, bardzo ładnie w duchu fair play, kochani, rozgrywane spotkanie i to jest bardzo ważne. Natomiast jest bardzo dużo walki i tą walkę widać, kochani, ty, typowo sportowa walka na styku, kochani, zobaczcie. Oj, teraz jest rzut wolny z tej strony. Szkoda, bo się udziela, udziela się u dzieci, ale udziela się u dzieci nerwowość, wiesz.
Proszę ciśnienie z siebie spompować.
Tak, kochani, absolutnie, nie ma... Muszę wam powiedzieć, kochani, że odwykłem troszkę od takiego poziomu kibicowania. E, natomiast tak, e, <laughs> słuchajcie, e, jakieś naprawdę niepotrzebne napinki się,
Borys! Borys, bardziej do prawego słupka!
niepotrzebne napinki, kochani, myślę.
Brawo!
No właśnie najgorsze jest, kochani, że z takiej... Ale posłuchajcie, rodzice, najgorzej, że z naszego kibicowania oni grają taką piłę. Nie uczmy ich tego, dobra? Naprawdę nie warto, no. Wyciszcie się, bo ten, te emocje dzieci przenoszą na boisko, a to, a to jest niepotrzebne. To jest niepotrzebne. Siedzimy od nich daleko, dajmy się im bawić, dajmy im grać. Normalne spotkanie. Super. Mecz idzie raz w jedną stronę, raz w drugą, jest stykowy i dlatego jest nerwowy, ale to jest zupełnie niepotrzebne. Naprawdę. Tak, ani, ani z jednej, ani z drugiej strony, tylko szkoda, bo dzieci to podchwytują, kochani. I no, mam takie bogate trzyletnie doświadczenie po tych turniejach, kochani, i no jakoś tak nie bardzo mówię. Mamy zero zero, super, bardzo ładny pojedynek. Tak, uspokoić właśnie, wyciszyć, kochani. Spotkamy się na spokojnie w drugiej części, uzupełnimy płyny, kochani.
Dobiegła końca pierwsza połowa spotkania Zagłębia Lubin z Koroną Kielce.
Stan meczu zero zero. Do zobaczenia w kolejnym meczu.
Tam mamy wynik zero do zera.